Konkurs Elektronika, by żyło się łatwiej jest konkursem przeznaczonym dla uczniów szkół średnich o zainteresowaniach technicznych. Od samego początku miał być miejscem, w którym będą mogli oni prezentować swoje projekty.
Przede wszystkim chciałabym bardzo pogratulować wszystkim uczestnikom i przede wszystkim laureatom, ale również organizatorom, dlatego że no, to już jest kolejna edycja i cieszę się, że Siemens spółka z o.o., którą reprezentuję, od samego początku jest partnerem tego konkursu.
Szanowni Państwo, młodzi ludzie, bardzo też chciałbym Wam serdecznie pogratulować, ale też chciałbym podziękować i partnerom, bo przecież bez Was Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna nie byłaby najlepszą strefą nie tylko w Polsce, ale również i w Europie. Jesteśmy drudzy na świecie. Ja wielokrotnie powtarzam, że Dubaj, który jest pierwszy, no, nie jesteśmy w stanie z nim konkurować ze względu na pieniądze, ale właśnie przez takie firmy jak firma Siemens, przez takich partnerów jak Politechnika Śląska, są panowie rektorzy, pani dziekan, pan dziekan, ale również takie samorządy jak miasto Żory, gdzie realizujemy jeden z naszych kluczowych projektów, jakim jest Ksenon, który tutaj rzeczywiście padło o nim, że wkrótce będzie wyposażony w Centrum Kompetencji Przemysłu 4.0.
Szanowni Państwo, mam tą przyjemność podziękować i pogratulować Państwu przede wszystkim naprawdę niezwykłych rozwiązań. Mam tą przyjemność podziękować nie tylko w swoim imieniu, czyli absolwenta także Politechniki, który dostrzega naprawdę ogromny potencjał inżynierski, ale także ogromną wyobraźnię w waszych rozwiązaniach, ale także w imieniu międzyresortowego zespołu GovTech, współpracującego także z resortem Ministerstwa Edukacji i Nauki, prowadzącego projekty m.in. Laboratoriów Przyszłości, który ma na celu zwiększenie dostępności do drukarek 3D, elektroniki, lutownic, żeby także kolejne pokolenia, kolejni przyszli laureaci tego konkursu mogli mieć dostęp do większej ilości sprzętu oraz tak naprawdę łatwość w rozwijaniu swoich technicznych pasji.
Status laureata naszego konkursu zgodnie z uchwałą Senatu Politechniki Śląskiej jest równoznaczny z uzyskaniem dodatkowych 30 punktów w postępowaniu rekrutacyjnym na kierunku elektronika i telekomunikacja, co w praktyce przy zdanej maturze daje gwarancję dostania się na studia.
Komisja konkursowa po zapoznaniu się z nadesłanymi projektami zakwalifikowała 10 z nich do finału oraz przyznała dodatkowych 36 wyróżnień drugiego stopnia za wybrane projekty, które nie znalazły się w finale. Proszę Państwa, wyróżnienie pierwszego stopnia otrzymują panowie Nikodem Kowalski oraz pan Mikołaj Polaczek z miasta Bielsko-Biała za projekt pod tytułem Projekt manipulatora dydaktycznego. Wyróżnienie pierwszego stopnia otrzymuje pan Mateusz Szwedka z miasta Bielsko-Biała za projekt pod tytułem Automatyczny tester akumulatorów litowo-jonowych i litowo-polimerowych. Pogratulujmy Państwu. Wyróżnienie pierwszego stopnia otrzymują panowie Rajmund Dejneka oraz pan Adrian Przybylski z miasta Jarosław za projekt pod tytułem Filament Extruder, bezkosztowy wytwórca materiału do druku 3D. Pogratulujmy Państwu, panom. Wyróżnienie pierwszego stopnia otrzymuje pan Radosław Kępa z miasta Gliwice za projekt pod tytułem Pakomat, automat dozujący pudełka. Zapraszam autora wraz z opiekunem na scenę. Pogratulujmy. Wyróżnienie pierwszego stopnia otrzymują panowie Sebastian Ligas oraz pan Paweł Majerczyk z miasta Nowy Sącz za projekt COF Shield, licznik osób z pomiarem temperatury. Wyróżnienie pierwszego stopnia otrzymuje pan Stanisław Lisek z miasta Knurów za projekt pod tytułem Modułowy skalowalny system zdalnego nadzoru zasilania urządzeń.
Wyróżnienie pierwszego stopnia otrzymuje pan Maciej Paszek z miasta Chorzów za projekt pod tytułem Laduino, aplikacja komputerowa do programowania mikrokontrolerów Arduino w języku drabinkowym LD. Aby podkreślić rangę każdego z trzech pierwszych miejsc, chciałbym nadmienić, że szkoły, z których wywodzą się trzej najwyżej ocenieni laureaci, otrzymują zestawy 6 sterowników Siemens Logo z oprogramowaniem ufundowanym przez firmę Siemens. Miejsce trzecie. Jury postanowiło przyznać Mateuszowi Bojarskiemu z miasta Przemyśl za projekt pod tytułem MitCheck Plus. Miejsce drugie, proszę Państwa, jury postanowiło przyznać Hubertowi Haśkiewiczowi z miasta Przemyśl za projekt pod tytułem Przycinarka plazmowa CN.
Miejsce pierwsze. Proszę Państwa, miejsce pierwsze jury postanowiło przyznać panu Maciejowi Kraśnickiemu z miasta Bydgoszcz za projekt MK Watch, Smartwatch dla Ciebie. Proszę Państwa, wszystko już jest jasne. Gratuluję wszystkim laureatom zdobytych miejsc, nagród oraz doświadczenia, umiejętności, które nabyli podczas realizacji swoich projektów. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.